Witajcie moje drogie kobietki na kanale FitWomen, z tej strony Kasia Oleśkiewicz-Szuba i przygotowałam dzisiaj dla Was 4 przepisy na fit desery, które przygotujecie w ekspresowym tempie. Także skończcie z wymówkami, że zdrowo się nie da, bo się da. Także zaraz Wam pokażę, co fajnego będziemy sobie jeść. Zaczynamy od zapiekanej jaglanki. Mam tu przygotowane już składniki: białeczko, płynne białka jaj, płatki jaglane, mrożone owoce i migdały. I zaczynamy od płynnych białek jaj. Wlewam sobie około 120 gram. Oczywiście wszystko musicie dobrać pod swoje makro. Wsypujemy płatki i w całość mieszamy. Pozostało nam dodać białeczko i wymieszać z całą tą masą. Tutaj mam akurat smak lody truskawkowe. Pachnie przepięknie. Dodajemy miareczkę i znowu wszystko mieszamy. Dorzucamy swoje ulubione owoce. Tutaj mam mrożone leśne jagody, malinki, truskawki i posypujemy płatkami migdałów. Teraz naszą jaglankę wkładamy do piekarnika na około 20 minut. Piekarnik nagrzewamy na 180 stopni. Nasza zapiekana jaglanka również jest gotowa. Wygląda przepięknie. Możemy sobie ją polać sosem zero. Kolejny przepis to fit oreo. Mam już przygotowaną tutaj mąkę kokosową, olej kokosowy, erytrytol, kakao i miód. Wszystko wsypujemy do miski. Tutaj mam 130 gram mąki kokosowej, 2 łyżki gorzkiego kakao, taką czubatą łyżkę miodu. Dodajemy 2 łyżki oleju kokosowego. Olej kokosowy musi być taki o tej stałej konsystencji, nie że taki płynny, bo płynnego będziecie musieli dać po prostu więcej. Dodajemy sobie jeszcze nasz cukier, w tym przypadku erytrytol, czyli zdrowszy zamiennik cukru. I w zależności od tego, jak lubicie słodkie desery, to dodajecie po prostu tyle łyżek. Ja daję 4 łyżki. I jak mamy wszystko wsypane, to teraz ugniatamy na taką jednolitą konsystencję. Dobra, jak widzicie, mam już ugniecioną masę, uformowałam w taką wielką kulę i teraz zawijam ją w folię i wkładam do lodówki tak na 10-15 minut. Właśnie wyjęłam z lodówki nasze ciasto na fit oreo i teraz będziemy sobie formować takie małe kuleczki i będziemy przekładać nad wheyem. Zaraz Wam wszystko pokażę.
Nasze ciasteczka już są uformowane. Wkładamy je teraz do piekarnika tak na 10 minut do 180 stopni. Następnie będziemy przekładać je natłejem. Nasze ciasteczka Oreo upieczone, ale teraz zostało nam najważniejsze, czyli środek, czyli to, co jest najlepsze w Oreo. Mam tutaj 3 natłeje. Ja akurat wezmę białą czekoladę. Biała czekolada, migdał. I smarujemy jedno ciastko, przykrywamy drugim. Starajcie się wybierać takie ciastka mniej więcej o tej samej wielkości. To będzie łatwiej je ze sobą połączyć. Tak się prezentują gotowe ciasteczka. Zapewniam Was, że smakują obłędnie, także koniecznie musicie je spróbować. Smacznego! Kolejnym fit deserem będzie mocno czekoladowe brownie z batata. Tu już sobie go wcześniej ugotowałam i jest już tutaj przestudzony. Mamy około 130 gram. Wsypujemy sobie do miseczki. Dodajemy 30-35 gram mąki ryżowej. Do tego 40 gram daktyli, 20 gram gorzkiego kakao. Jak widzicie, przepis jest banalnie prosty, wszystko po prostu się wsypuje do jednej miski. 120 gram płynnych białek jaj, 2 łyżeczki naszego zdrowego cukru, 4 łyżeczki masła orzechowego i na sam koniec dodajemy białko czekoladowe 15 gram. Oczywiście możecie to robić w zupełnie innej kolejności. Wszystkie składniki mamy w misce i teraz wystarczy to zblendować. Jak widzicie, już nasza masa jest zblendowana, przełożyłam ją do naczynia i posypuję wiórkami kokosowymi. I naszą formę wkładamy do piekarnika na 25-30 minut do 180 stopni. Nasze brownie jest już gotowe, właśnie przed chwilką wyciągnęłam go z piekarnika. Zapach jest nieziemski, mega czekoladowy. No i co? Idealne do kawki, zdrowe fit ciacho. Ostatnim deserem będzie fit panna cotta. Mam już tutaj zagotowane 200 ml mleka. Dodajemy 60 gram kaszy manny i wszystko mieszamy. Musimy to robić szybko, bo to mega szybko zastyga. Dosypujemy jeszcze 30 gram waniliowego białka I powstał nam taki kleik, jak się jadło za czasów dzieciństwa. I taką masę przekładamy do foremek. Przekładamy sobie po łyżce do każdej foremki. Nawet można dać ciut więcej, tak półtorej łyżki. Specjalnie włożyliśmy sobie pół masy do naszych foremek, bo teraz na to będziemy nakładać nasz dżemik. Tutaj mam akurat brzoskwiniowy. I znowu przykrywamy naszą masą. Teraz nasze foremki wkładamy do lodówki, tak na godzinkę. One w lodówce tak mega stężeją. Następnie będziemy je przewracać na drugą stronę, żeby były takie ładne, gładkie. I nasz ostatni deser, czyli fit panna cotta na zimno gotowa. Koniecznie musicie spróbować. Jak widzicie, te wszystkie cztery przepisy są mega, mega szybkie. Tak naprawdę najdłużej z czym schodzi to po prostu jak te nasze desery siedzą albo w lodówce, albo w piekarniku. Dajcie znać w komentarzu, czy przetestowaliście nasze przepisy, a jeżeli chcecie być z nami na bieżąco, to dajcie suba. Do zobaczenia.
Let's talk it over. Let's talk it over one more time. Let's talk it over. Let's talk it over one more time. Let's talk it over.